Witam Was, moi kochani, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Kinematyka. Dzisiaj level drugi, e, ponieważ zajmiemy się e, ruchem jednostajnie przyspieszonym. Policzymy sobie podstawowe parametry, takie jak prędkość końcową, drogę, e, no i oczywiście e, prędkość średnią i prędkość chwilową e, po jakimś czasie. Zapraszam do oglądania. Zrobimy to wszystko na przykładzie zadania, które jest tutaj na stronie sto czterdziestej z podręcznika Nowa Era. Mamy tutaj metro, które poruszało się, ruszyło i, ze stac- i przez dziesięć sekund poruszało się ruchem jednostajnie przyspieszonym z przyspieszeniem jeden przecinek dwadzieścia pięć, następnie jechało ze stałą prędkością. No i słuchajcie, co tutaj jest ważne? No wypiszmy sobie dane, yy, czyli tak, przede wszystkim to słuchajcie, zawsze mówię, że podstawową rzeczą to jest określenie, jaki to jest ruch. No ponieważ tutaj jest ruch z przyspieszeniem, ze stałym przyspieszeniem, jest to ruch oczywiście jednostajnie przyspieszony. Mało tego, metro ruszyło ze stacji, czyli wiemy, że prędkość początkowa, czyli V P, oczywiście równa się zero. No, co jeszcze wiemy? Wiemy, że poruszało się z przyspieszeniem A równym jeden przecinek dwadzieścia pięć metra na sekundę kwadrat. To wiemy. Wiemy również, że czas trwania tego ruchu jednostajnie przyspieszonego był, wynosił dziesięć sekund, czyli czas tego ruchu to oczywiście dziesięć sekund. Co jest szukane? No, szukane jest, szukane jest w pierwszym kroku jest szukane prędkość, szukana jest prędkość końcowa. Z czego będziemy korzystać? No oczywiście będziemy korzystać ze wzoru na prędkość końcową. Znaczy tak właściwie możemy wyjść ze wzoru na przyspieszenie. A równa się oczywiście delta V, czyli zmiana prędkości do czasu, w którym ta zmiana nastąpiła. No, delta V to wiadomo, że to jest prędkość końcowa odjąć prędkość początkowa, ale ponieważ prędkość początkowa wynosi zero, no to jeżeli odejmiemy tutaj zero od prędkości końcowej, to tutaj będzie, zostanie sama prędkość końcowa, czyli prędkość końcowa przez czas. Oczywiście z tego wzoru wynika nasz wzór na prędkość końcową, że prędkość końcowa równa się A razy T. I to jest oczywiście ten wzór, z którego będziemy tutaj korzystać. No i policzmy sobie, podstawmy sobie do wzoru, bo zobaczmy, mamy tutaj jednostki uzgodnione, to znaczy przyspieszenie mamy w metrach na sekundę, czas mamy w sekundach, wszystko gra. W takim razie podstawiamy do wzoru, czyli mamy V równa się V, prędkość końcowa, oczywiście Prędkość końcowa równa się jeden przecinek dwadzieścia pięć metra przez sekundę kwadrat razy dziesięć sekund. No i to oczywiście po wymnożeniu będzie wynosić dwanaście przecinek pięć, a jednostki profesjonalnie sobie tutaj rozpiszemy, czyli będzie metr przez sekundę kwadrat razy sekunda, sekunda się skraca oczywiście z tą sekundą z licznika i będzie me- w metrach przez sekundę. Mamy prędkość końcową policzoną i to jest punkt A. E, podpunkt B, no to zobaczmy, w podpunkcie B mamy obliczyć drogę, jaką metro pokonało ruchem przyspieszonym. No, żeby obliczyć drogę, trzeba znać wzór na drogę. Oczywiście jest on w tej postaci, gdzie mówimy o prędko-, o drodze, jak ciało ruszało z miejsca, tak? Czyli ten wzór przybiera postać taką najprostszą, czyli jedna druga razy A i razy T do kwadratu. Równa się, no oczywiście A mamy, zobaczcie, T mamy, no czyli podstawiamy do wzoru, nie ma tutaj wielkiej filozofii, czyli jedna druga razy jeden przecinek dwadzieścia pięć metra przez sekundę kwadrat i razy oczywiście dziesięć sekund. Oczywiście to bierzemy w nawias, ponieważ to musimy podnieść do kwadratu. No to tutaj mamy oczywiście jeden, jedna druga razy jeden dwadzieścia pięć. Możemy to zamienić, czyli mamy tak. jedna druga razy jeden dwadzieścia pięć to jest jedna cała i jedna czwarta, tak? Czyli jedna cała i jedna czwarta to zamieniając to będzie jedna cała i pięć czwartych. pięć czwartych oczywiście, pięć czwartych, nie jedna cała, tylko pięć czwartych. I tutaj oczywiście jest, e, zapomniałem kwadratu dodać. E, I razy oczywiście sto. No bo dziesięć do kwadratu to jest sto. E, tutaj mamy jednostki, czyli mamy pięć razy, aha, tutaj jeszcze sekunda kwadrat z mianownika skróci się, ale to pokażemy. Metr przez sekundę kwadrat razy sekunda kwadrat. Skracamy sekundy w kwadracie i mamy drogę w metrach. Pamiętajcie, że jak droga wyjdzie w metrach, to raczej dobrze. No i zobaczmy, co tutaj możemy zrobić matematycznie, czyli mamy tak, S równa się, zapiszemy sobie to fajnie na jednej kresce, czyli mamy jeden razy pięć razy sto, a tutaj mamy dwa razy cztery, no to mamy oczywiście osiem. No i to jest oczywiście w metrach, tak? Czyli pięć razy sto to jest tutaj pięćset, natomiast tutaj mamy osiem. Jeżeli to podzielimy, tak, no to wyjdzie nam pięćset na osiem, czyli to będzie sześćdziesiąt dwa i pół.
sześćdziesiąt dwa przecinek pięć dziesiątych metra. Co mamy w punkcie C? Zobaczcie. W punkcie C mamy obliczyć prędkość średnią w pierwszych, w ciągu pierwszych dziesięć, dziesięciu sekundach ruchu pojazdu. Prędkość średnią, no słuchajcie, znowu wzór. Prędkość średnia to jest, moi drodzy, S C, czyli całkowita droga, całkowita droga przez T C, całkowity czas trwania tej, tego ruchu. Całkowita droga, no to obliczyliśmy tutaj, że to jest sześćdziesiąt dwa przecinek pięć metra, oczywiście, no przez dziesięć sekund. No to tutaj mamy, jeżeli łatwiutkie dzielenie, czyli sześć, sześćdziesiąt dwa przecinek pięć na dziesięć to jest oczywiście sześć przecinek dwadzieścia pięć metra na sekundę. Taki komentarz, że y, y, ciało poruszało się ruchem jednostajnie przyspieszonym, czyli coraz szybciej. Jego prędkość wzrastała y, cały czas o tę samą wartość. Ale gdyby od początku, od startu do mety poruszało się z, y, z prędkością sześć przecinek dwadzieścia pięć metra na sekundę, to pokonałoby taką samą drogę w ciągu tych dziesięciu sekund. No i zobaczcie, w punkcie D mamy oczywiście do policzenia prędkość chwilową metra po czwartej sekundzie ruchu. Czyli prędkość, prędkość chwilowa czasami pisze się z takim indeksem po czwartej sekundzie ruchu. Oczywiście korzystamy z tego wzoru tutaj wcześniejszego, czyli A razy T, ponieważ cały czas mamy tutaj to samo przyspieszenie, czyli mamy jeden przecinek dwadzieścia pięć metra na sekundę kwadrat razy czas, czyli cztery sekundy, tak? No i mamy tutaj jeden przecinek dwadzieścia pięć razy cztery, to jest oczywiście pięć metrów, pięć metrów na sekundę. To wszystko rozwiązane, całe zadanie. Myślę, że myślę, że spokojnie, spokojnie zrozumiecie to rozwiązanie i w dobie dzisiejszego internetu oczywiście zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie, jeśli ktoś się jeszcze nie subskrybuje, bo będą kolejne dodatkowe filmy z kinematyki. Na tę chwilę to wszystko. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.